Dzisiaj odcinek, który jest dedykowany kierowcom o sportowych aspiracjach, a to ze względu na rozmiar, którym się dzisiaj zajmiemy. Będzie to dziesięć opon letnich w rozmiarze dwieście trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, dziewiętnaście. Sprawdzimy sobie, co warto kupić właśnie w tym rozmiarze, dlatego jeśli macie samochód, który ma ciut większe osiągi i lubicie też pojeździć trochę szybciej po zakrętach, to gorąco Was zachęcam do oglądania dzisiejszego odcinka, a zanim zaczniemy, to koniecznie kliknijcie subskrybuj nasz kanał. Zaczynamy! Pierwszą oponą naszego dzisiejszego zestawienia jest Kumho Ecsta P S siedemdziesiąt jeden i jest to opona, o której możemy powiedzieć, że jest takim budżetowym rozwiązaniem w, tej, w tym rozmiarze, ponieważ kosztuje około czterysta osiemdziesiąt złotych. Ten model opony mieliśmy okazję testować w zeszłym roku na Speedy Adventure. Odsyłam Was do tego materiału, będziecie mogli też tam, e, posłuchać o odczuciach, o wrażeniach, e, z jazdy uczestników tamtego wydarzenia. Jest to na pewno opona, która mnie bardzo zaskoczyła, jeśli chodzi o walory jezdne, biorąc pod uwagę cenę, jaką przychodzi nam zapłacić właśnie za tą oponę. I wydaje mi się, że tak jak z Kią, z Hyundaiem, e, to są marki, które teraz nas <laughs> bardzo zaskakują, jeśli chodzi o wykonanie samochodów, o jakość tych samochodów i również tak samo jest z oponami Kumho. To nie są opony, e, które pamiętamy sprzed dziesięciu, sprzed piętnastu lat, teraz bardzo mocno dogoniły konkurencję i tym, co sobą oferują, naprawdę dają popalić innym producentom. Jeśli chodzi o tą oponę, ma być ona bardzo uniwersalna. Zresztą widać to po etykiecie, bo mamy tutaj A na mokrej nawierzchni, D jeśli chodzi o klasę, e, paliwową i siedemdziesiąt dwa decybele. Nie jest ona najcichsza, ale myślę, że właśnie swoimi właściwościami, e, jezdnymi zrekompensuje nam ten utracony komfort. E, jest ona też bardziej komfortowa niż starszy brat, model P S dziewięćdziesiąt jeden, więc do takiego daily wydaje mi się, że może to być naprawdę, e, świetna propozycja. Jeśli chodzi o samą jazdę na tej oponie, e, no to są sztywniejsze opony, jeśli chodzi o ścianę boczną, ale za to bardzo nas dobrze informuje o tym, co się z nią dzieje, bo lubi popiskiwać, a jak wiemy, nie każda opona w zakręcie, e, informuje nas właśnie takim efektem dźwiękowym, co się z nią dzieje, więc jeśli chcecie też podszkolić, e, swoje, e, właściwości, e, jako kierowca i chcecie być lepszym kierowcą, to na pewno ta opona Wam, e, w tym pomoże, bo w, w momencie, kiedy będziecie zbyt dokręcać kierownicę, to opona w-, dam Wam o tym, e, informację. E, w rozmiarze dwieście trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, dziewiętnaście mamy tutaj, e, w przypadku tej opony siedem i osiem dziesiątych milimetra, jeśli chodzi o wysokość bieżnika. Twardość natomiast zaczynamy z siedemdziesięciu dwóch w skali Shora, a kończymy na sześćdziesięciu siedmiu, także widać, że mieszanka jest naprawdę elastyczna. Zresztą widać to też tutaj pod palcem, jak ona się ugina, więc myślę, że z generowaniem trakcji na tym modelu opony nie będzie, e, problemu. Zresztą miałem okazję sprawdzić to na Mercedesie A trzydzieści pięć. Waga? Bardzo ważny parametr, jeśli chodzi o opony sportowe. W tym przypadku mamy dziesięć kilo, więc zobaczymy sobie za chwilę, jak ona wypadnie w porównaniu do konkurencyjnych opon.
Pirelli P zero to model, który jest z nami już bardzo długo na rynku. Jak sami Włosi mówią, opony nie konstruuje się co rok, co dwa lata, bo nie da się co chwilę robić idealnego produktu. My tymczasem mamy najnowszą generację P Z cztery i w przypadku opon Pirelli chciałbym Was przestrzec przed jedną ważną kwestią. Zwracajcie uwagę, czy nie kupujecie opon homologowanych, bo pomiędzy tymi homologacjami mogą być naprawdę istotne zmiany w w przypadku szerokości bieżnika, czy też wysokości ściany bocznej. Taką informację na przykład u nas na stronie znajdziecie w danych technicznych produktu. Może tam występować dopisek na przykład Audi Original, czyli A O. I to jest opona, która jest stricte homologowana do samochodów tego koncernu. Robiliśmy też odcinek na ten temat z Willy Witt. Możecie sprawdzić ten materiał i zobaczyć właśnie różnicę pomiędzy homologacjami na Mercedesie A czterdzieści pięć S. Wracając natomiast do samej opony, zwróćcie uwagę na jej budowę. Mieliśmy przed chwilą Kumho, mówiłem tam, że nie jest aż tak rozbudowana ta część zewnętrzna opony. No w tym przypadku jest ona naprawdę rozbudowana. Widzimy, że w tym miejscu opona będzie nam generować i dostarczać bardzo dużo trakcji w chwili, gdy będziemy w zakręcie, bo to właśnie ta część pracuje podczas pokonywania zakrętów naszym samochodem. Mamy tutaj również szerokie rowki obwodowe, chociaż ten czwarty nie jest aż tak szeroki jak w przypadku opon Kumho. Natomiast jeśli chodzi o samą etykietę, to tak jak w przypadku opon Kumho, mamy tutaj A na mokrej nawierzchni siedemdziesiąt decybeli i C, jeśli chodzi o klasę paliwową. Waga tej opony to dziesięć i pół kilograma i powiem Wam to, co najciekawsze, potwierdza się też to, co możemy przeczytać w internecie wśród opinii użytkowników modelu P zero, P Z cztery. Ta opona wymaga dogrzania i twardość mieszanki to sześćdziesiąt dziewięć w skali Shora i powiem Wam, że ani drgnęła mniej, więc tutaj nie jest elastyczna ta mieszanka, ale to ma wszystko sprawić, że w chwili, gdy opona będzie poruszać się już na maksymalnych obrotach, będzie dawać z siebie jak najwięcej i będzie rozgrzana do tej temperatury roboczej, sprawi, że będzie ona wytrzymalsza i bardziej odporna na zużycie podczas sportowej jazdy. Więc myślę, że tutaj Włosi mieli jak najbardziej rację podczas konstruowania tej opony i dobrze to wymyślili. Wysokość bieżnika? No nie, nie ma go tutaj zbyt wiele, bo jest to sześć i dwie dziesiąte milimetra. Natomiast tak jak wspomniałem, mieszanka jest dość twarda i ze względu na to, że będzie odporna na zużycie podczas wysokich temperatur, wydaje mi się, że jeśli chodzi o przebieg tej opony, to nie powinniśmy się tutaj w ogóle martwić. Sport Contact siedem to nowość od Continentala na dwa tysiące dwudziesty drugi rok e, i to, co trzeba sobie tutaj jasno powiedzieć, jest to opona, która może zdetronizować króla sportowych osiągów, czyli Michelina Pilot Sport cztery S. Dowodzą temu pierwsze testy, które możemy oglądać już za granicą. Natomiast my w Polsce jeszcze nie przeprowadziliśmy takiego porównania, ale mamy w planie taki odcinek. Czekamy natomiast jednak na trochę wyższe temperatury, na lepszą pogodę, tak by Rzetelnie przeprowadzić takie porównanie. Jeśli chodzi o Sport Contact siedem, to tak jak mówi o nim Continental, w każdym rozmiarze opona ma być w indywidualny sposób skonstruowana, tak by w każdym rozmiarze oferować jak najlepsze osiągi. To, co w niej najważniejsze, to zwróćmy uwagę tutaj na tą zewnętrzną część e, opony. Jest ona naprawdę rozbudowana, jednak Continental zastosował tutaj bardzo sprytną technologię. Są to takie zamki, które mają się blokować e, ze względu na wpływ siły, jaka działa na oponę podczas pokonywania zakrętów. One mają się blokować i tym samym zwiększać sztywność opony podczas jazdy po zakrętach. Technologie, które są w tej oponie, są naprawdę kosmiczne, wręcz tak bym powiedział. Mamy tutaj również mieszankę Black Chili, która została wzbogacona o plastyfikatory. Ich zadaniem jest zwiększenie trwałości tej opony, a jak wiemy, podczas szybszej jazdy opona osiąga naprawdę wysokie temperatury i wtedy dopiero e, liczy się dla nas jej trwałość. Tak byśmy mogli pokonać na niej jak najwięcej kilometrów podczas sportowej jazdy. W, w tym rozmiarze przyjdzie nam za nią zapłacić około siedemset złotych, więc jest to niemała kwota, ale tak jak wspominałem, dostajemy naprawdę dość dużo od samego Continentala, bo te technologie są tutaj naprawdę nowatorskie i bardzo ciekawe i przekładają się na walory użytkowe tej opony. dziesięć kilo. Sam Continental mówi, że Sport Contact siedem względem poprzedniej generacji trochę przytył ze względu na większą ilość gumy, jaką możemy znaleźć właśnie w nowej odsłonie Sport Contacta. E, aczkolwiek wydaje mi się, że względem konkurencji ta opona jest naprawdę lekka. Jeśli chodzi o twardość mieszanki, siedemdziesiąt jeden w skali Shora to pierwszy pomiar, jaki możemy odczytać z twardościomierza i szybko nam spada ta twardość do sześćdziesięciu sześciu w skali Shora i to potwierdza, że ta mieszanka Black Chili naprawdę działa i sprawia, że guma jest elastyczna, a to będzie miało na pewno bardzo pozytywny wpływ na to, jak ta opona będzie pracować na zimno w chwili, gdy tyle co wsiądziemy do naszego samochodu. Jeśli chodzi o wysokość bieżnika, no to, to już sobie sprawdzamy, bo tego przed chwilą nie zrobiłem. Także mam już tutaj wyzerowane urządzenie pomiarowe. Szybko. siedem milimetrów dziewięć setnych, więc tego bieżnika też jest naprawdę sporo. Dunlop S P Sport Maxx R T dwa to opona, która jest już z nami kilka dobrych sezonów. Za ten model opony w tym rozmiarze przyjdzie nam zapłacić około sześćset złotych i jest to naprawdę uniwersalna opona. Zwróćcie uwagę, jak sprężysta jest ściana boczna. Widać, że na tej oponie będzie można podróżować naprawdę komfortowo, aczkolwiek w przypadku opon sportowych jest to, e, powiedziałbym, takie umowne, e, stwierdzenie.
Jeśli chodzi o sam bieżnik, klasyczny, asymetryczny. Mamy tutaj szerokie rowki obwodowe, które w-, tutaj posiadają takie dodatkowe żłobienia, e, w środku. E, ich zadaniem na pewno jest przyspieszenie, e, tej wody, która będzie się znajdować w tych rowkach, tak by skuteczniej, e, ją odprowadzić z czoła bieżnika opony. E, no i tak jak możemy zobaczyć, to na etykiecie mamy A na mokrej nawierzchni, C jeśli chodzi o klasę paliwową, siedemdziesiąt dwa decybeli, więc parametry, które znamy, e, już z tych poprzednich opon, które pojawiły się w naszym dzisiejszym zestawieniu. E, opona ma naprawdę świetny stosunek ceny do jakości i myślę, że ze względu na to jest często wybierana przez kierowców, na przykład do hot hatchy, e, ponieważ ze względu na tą jej uniwersalność świetnie będzie się sprawdzać, e, podczas jazdy na co dzień sportowym, e, samochodem. To, do czego przyzwyczaił nas koncern Goodyeara, to wręcz piórkowa, e, waga opon i tak też jest w przypadku Dunlopa S P Sport Maxx R T dwa. W tym rozmiarze opona waży dziewięć i pół kilograma, więc jest to najlżejsza opona jak do tej pory dzisiejszego zestawienia. E, bieżnika jest tutaj naprawdę sporo, jest to osiem i dwie dziesiąte milimetra. Twardość zaczyna się od około siedemdziesięciu pięciu w skali Shora i szybko spada do sześćdziesięciu ośmiu i zostaje, e, na tym poziomie, więc widać, że te zawarte krzemionki w mieszance faktycznie tutaj działają i mieszanka jest elastyczna. Goodyear Eagle F jeden SuperSport to najbardziej cywilna opona z rodziny SuperSport, w której skład wchodzą, e, modele SuperSport R i SuperSport R S. Jako ciekawostkę dodam, że model SuperSport R S to opona, e, która jako pierwsza uzyskała homologację do Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa R S. I nie wiem czemu, ale te opony z rodziny SuperSport nie są zbyt popularne w Polsce, a wydaje mi się, że to błąd, bo jest to bezpośredni konkurent, e, takich opon jak na przykład Pilot Sport cztery S. I jeśli chodzi o osiągi, o jazdę na tych, e, oponach, to no, są one pod niektórymi, e, aspektami lepsze od, e, konkurencji. Zwróćmy sobie uwagę na budowę tej opony. E, W centralnej części mamy tutaj naprawdę solidne żebro, które ma nam gwarantować, e, stabilność podczas jazdy na wprost. I tutaj, jeśli chodzi o zewnętrzny bark opony, widzimy podobny zamysł konstrukcyjny jak w przypadku opon Pirelli czy też Continentala. Mamy tutaj naprawdę, mm, dużą powierzchnię styku opony z nawierzchnią. Jednak to, co zwróciło moją uwagę, to mamy tutaj naprawdę głęboko ponacinane rowki między tymi klockami, które są tutaj zmostkowane, e, w środku klockami. One mają zapewnić, e, sztywność, e, opony i większą stabilność podczas jazdy, e, po zakrętach. E, Jednak, e, od razu to potwierdza, że Goodyear stawia na, e, odprowadzanie wody i, e, też zachowanie na mokrej nawierzchni. Właśnie te nacięcia mają sprawić, że z tej powierzchni zostanie usunięta jeszcze większa, ilość wody z czoła bieżnika opony. Jako ciekawostkę tutaj już kolejną dodam, że opona posiada dwie mieszanki. W centralnej części jest zastosowana inna mieszanka i w zewnętrznej części jest również zastosowana inna mieszanka. To ma sprawić, że opona będzie generować dzięki temu lepszą przyczepność na suchej, jak i na mokrej nawierzchni. Więc jak sami możecie zauważyć, technologicznie jest tutaj naprawdę sporo fajnych rozwiązań. Za tą oponę przyjdzie nam zapłacić około siedemset osiemdziesiąt złotych, więc nie jest to najmniej, ale popatrzmy sobie na etykietę. Mamy tutaj A na mokrej nawierzchni, C jeśli chodzi o klasę paliwową i siedemdziesiąt jeden decybeli. Miałem okazję być na premierze tej opony w Hiszpanii i powiem Wam, że ona jest naprawdę pod względem zużycia, odporności na temperaturę naprawdę bardzo dobra i jak wiemy, w przypadku opon sportowych wraz z tą ceną wzrasta nam też jakby ten próg, do którego możemy używać oponę bezpiecznie. I w tym przypadku faktycznie płacimy za to, że na tej oponie możemy na przykład o krok dalej pójść naszym samochodem i później zahamować w zakręcie. Więc jeśli zależy Wam na maksymalnych osiągach, to myślę, że tutaj jeśli chodzi o Goodyeara, na pewno nie zawiedziecie się i będziecie zadowoleni z walorów jezdnych właśnie na oponie Goodyear Eagle F jeden SuperSport. Waga tej opony to dziesięć kilo i pozwoliłem sobie sprawdzić, czy faktycznie mamy tutaj dwie mieszanki o różnych twardościach. W centralnej części mamy tutaj sześćdziesiąt pięć w skali Shora, natomiast na zewnętrznym barku opony twardość oscyluje w okolicach sześćdziesięciu sześciu w skali Shora. I to, co zwróciło moją uwagę, to jak wykonywałem ten pomiar, widziałem, że tutaj wgłębnik zdecydowanie dużo dłużej dochodził do tej ostatecznej wartości sześćdziesięciu sześciu w skali Shora, więc tutaj mieszanka jest zdecydowanie twardsza, mniej elastyczna i to ma sprawić, że opona będzie stabilniejsza podczas jazdy po zakrętach, natomiast miększa mieszanka w centralnej części ma sprawić, że skuteczniej zahamujemy nasz samochód na mokrej, jak i na suchej nawierzchni. Wysokość bieżnika siedem i trzy dziesiąte milimetra, więc wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo fajnie zbalansowana. Nokian PowerProof to opona, która kosztuje około pięćset trzydzieści złotych, więc sami przyznacie, że jest naprawdę przystępna cenowo. Oczywiście mamy tutaj klasyczną budowę opony asymetrycznej, jednak jest parę niuansów, o których sobie teraz porozmawiamy. Mamy tutaj cztery szerokie rowki obwodowe, jednak zwróćcie uwagę, że są one wewnątrz polerowane. Ma to sprawić, że woda będzie skutecznie się właśnie w tych rowkach mogła poruszać i tym samym szybciej opuszczać czoło bieżnika naszej opony. To, co również zwraca na siebie uwagę, to to, jak jest skonstruowana zewnętrzna część opony, czyli tutaj bark. Widzimy, że jest on zamknięty i ma to za zadanie zwiększyć sztywność tej opony podczas pokonywania zakrętów. Miałem okazję być na prezentacji tej opony I powiem Wam, że dla jednych to jest wada, dla innych zaleta, ale nie wydawała ona z siebie totalnie żadnych dźwięków. Nie wiem, jak to wygląda teraz, czy Nokian nie wprowadził jakiejś modyfikacji, ale jeżdżąc wtedy po torze Modlin, no, nie dało się usłyszeć na przykład popiskiwania, który dla mnie był na przykład taką informacją, co się dzieje z oponą w zakręcie. Więc jeśli jest to dla Was również ważne, to musicie brać na to poprawkę, że tutaj Nokian jest bezdźwiękowy podczas ostrzejszej jazdy. To, co też fajne w Nokianie, to mamy tutaj informację o stanie naszego bieżnika. Mamy tutaj według Nokiana osiem milimetrów, my to sobie zaraz sprawdzimy. Waga Nokiana PowerProof w tym rozmiarze to dziesięć i pół kilograma, natomiast jeśli chodzi o wysokość bieżnika, no to ja nie zmierzyłem tutaj ośmiu milimetrów, uzyskałem siedem i czterdzieści cztery setne milimetra, więc do tych ośmiu deklarowanych przez Nokiana trochę nam jeszcze brakuje. Twardość mieszanki sześćdziesiąt pięć w skali Shora i była to początkowa wartość i tym samym końcowa wartość tego pomiaru, więc tak bardzo zero-jedynkowo tutaj jeśli chodzi o twardość tej mieszanki, aczkolwiek tak jak możemy to zobaczyć pod palcem, dość ona pracuje. Vredestein Ultrac Vorti Plus to nowa poliftowa odsłona modelu Ultrac Vorti. Ja na tej wcześniejszej miałem okazję jeździć i to, co mnie najbardziej denerwowało właśnie w tej oponie, to komfort podróżowania, bo w chwili, gdy zmieniałem opony z zimowych na letnie, to czułem każdy kamyczek, który znajdował się na drodze. Tutaj dodam, że miałem naprawdę dość sztywne zawieszenie w samochodzie, ale no sama opona komfortem nie grzeszyła. Jednak sam Vredestein zauważył ten problem i właśnie w nowej odsłonie z plusem przeprojektował stopkę tej opony. To jest ten element styku opony z felgą i dzięki temu udało zwiększyć się komfort podróżowania właśnie na modelu Ultrac Vorti. W zeszłym roku byliśmy z Willy Wittem na road tripie, gdzie miałem okazję jechać na Ultrac Vorti Plus i faktycznie te moje wspomnienia no, zostały zażegnane, czułem się naprawdę bardzo komfortowo i te pięć tysięcy kilometrów, które pokonaliśmy wtedy na tych oponach, no, przebiegły bardzo sympatycznie. To, co najważniejsze w tej oponie, to po pierwsze cena i osiągi. Za tą oponę w tym rozmiarze przyjdzie nam zapłacić około pięćset czterdzieści złotych. I zwróćcie teraz uwagę, jak budowa tego bieżnika diametralnie się różni od Nokiana, który był wcześniej w naszym dzisiejszym zestawieniu. Mamy tutaj zdecydowanie bardziej rozbudowaną zewnętrzną część opony i też mamy też zdecydowanie szersze żebro w centralnej części. To wszystko ma sprawić, że opona będzie generować nam większą stabilność podczas jazdy po zakrętach i też na wprost, a jak wiemy, jest to niezwykle ważne, by czuć się bezpiecznie podróżując z większymi prędkościami naszym samochodem. Mieszanka w modelu Ultrac Vorti Plus nie należy do najmiększych i to, co zapamiętałem z tej opony, to dopiero po rozgrzaniu, po osiągnięciu takiej temperatury roboczej tej opony, możemy takiego pazura dopiero poczuć z przyczepności, jaką jest w stanie wygenerować model Ultrac Vorti Plus.
I tutaj jeśli chodzi o twardość, jest to siedemdziesiąt, siedemdziesiąt w skali Shora, więc jest to najtwardsza mieszanka naszego dzisiejszego zestawienia. Jeśli chodzi o wysokość bieżnika, to mamy siedem i siedemdziesiąt osiem setnych milimetra. No i jak wiadomo, mm, pojawiają się pewne kompromisy w takich oponach, no bo w tej cenie nie da się mieć wszystkiego. I tutaj waga jedenaście i dwie dziesiąte kilograma, więc jest to najcieńsza opona też w dzisiejszym zestawieniu. I zresztą powiem Wam, pierwsze wrażenia, jak się ją podnosi, no to są takie, że nie jest to najlżejsza opona, ale myślę, że tymi właściwościami jezdnymi ona nam zdecydowanie odwdzięczy się tym. A jeśli szukacie mm, produktu, który będzie lżejszy, który pozwoli Wam obniżyć tą masę nieresorowaną, no to będziecie musieli dopłacić do konkurencyjnych produktów. Michelin Pilot Sport cztery S, niekwestionowany lider, e, jeśli chodzi o opony do motorsportu, o opony do sportowych samochodów. E, I zawsze zastanawiałem się, za co przychodzi nam zapłacić, kupując tą oponę, bo w tym rozmiarze kosztuje ona bagatela osiemset złotych. Przyznacie, że kwota jest naprawdę astronomiczna. Jest to naprawdę ogromna wartość, jaką przychodzi nam zapłacić za jedną sztukę opony. I w zeszłym roku realizowaliśmy odcinek, w którym był Kickster, był też Miko Marczyk i właśnie z Miko Marczykiem miałem okazję porozmawiać o oponach do motorsportu i o tym, co jest najważniejsze właśnie w tego typu oponach. I na tym evencie miałem okazję zrozumieć, o co chodzi w cztery S. Nieważne, czy opona ma czterdzieści stopni, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czy tak jak nawet Miko Marczyk osiągnął sto dwadzieścia stopni jeżdżąc na cztery S-ach po Silesia Ringu, opona w każdej temperaturze zachowuje takie same właściwości jezdne, nie zmienia nam się punkt hamowania, nie odpływa, możemy czuć się naprawdę bezpiecznie, podróżując sportowo naszym samochodem. Więc to jest to, za co płacimy, kupując Michelin Pilot Sport cztery S i na tą chwilę no, nie da się tego oszukać. Jestem ciekaw, jak będzie właśnie w porównaniu do tej opony wypadać Sport Contact siedem, to już wielokrotnie podkreślałem i też jestem bardzo ciekaw, co przyniesie nam przyszły rok, bo spodziewam się premiery pięć S-a i myślę, że tutaj Michelin może nas bardzo mocno zaskoczyć. Waga tej opony to najlepszy dowód na to, jaki postęp technologiczny wykonała konkurencja, bo Michelin Pilot Sport cztery S w tym rozmiarze waży jedenaście i dwie dziesiąte kilograma, więc przyznacie, że jest to naprawdę sporo. Twardość mieszanki, jest ona dość twarda, ale no tutaj, tak jak wspominałem, tu nie chodzi o, o elastyczność, tylko chodzi o stabilność pracy tej opony w różnych temperaturach i jest to sześćdziesiąt dziewięć w skali Shora.
Wysokość bieżnika siedem i sześćdziesiąt trzy setne. Myślę, że jest to bardzo dobrze zbilansowane pod względem osiągów i też trwałości tych opon, bo tutaj chciałbym też bardzo mocno podkreślić, że Michelin przywiązuje ogromną uwagę do tego, by opona przez cały okres użytkowania zachowywała się tak samo, nieważne czy jest nowa, czy też ma trzy milimetry wysokości bieżnika i tą długowieczność. Tutaj Michelin naprawdę też zwraca uwagę na to, by opony zapewniały jak najdłuższe przebiegi. I na koniec, myślę, że tutaj wszyscy na to zwracają uwagę, wykończenie tych opon. Często można się spotkać z opinią, że mamy tutaj taką alkantarę. Jest to, jest to taki trik technologiczny, jeśli chodzi o wykonanie tej ściany bocznej, ale naprawdę świetnie wygląda. Mam do Was jeszcze pytanie, jeśli chodzi o opony Michelin. W tym roku, w tym rozmiarze mamy ciekawą sytuację, bo za kwotę osiemset złotych, tam z małym hakiem, możemy kupić albo cztery S A, którego omówiliśmy sobie przed chwilą, albo nowość, Pilota Sport piątej generacji. I jestem ciekaw, jaka jest Wasza opinia na ten temat. Czy wolelibyście kupić za tą kwotę już sprawdzony produkt, czyli cztery S A, czy może nowość Pilota Sport piątej generacji? Dajcie nam znać w komentarzu, co Wy byście kupili, zastanawiając się nad oponami Michelin właśnie w rozmiarze dwieście trzydzieści pięć trzydzieści pięć dziewiętnaście. Nie każdy chce wydawać aż osiemset złotych na jedną oponę do swojego samochodu i tutaj zdecydowanie bardziej ekonomiczne rozwiązanie RainSport pięć od Uniroyala. W internecie możemy często przeczytać o tym, że Rainsporty kładą się w zakrętach i teraz w piątej generacji ze względu na to, że przebudowano tą konstrukcję, jest pod tym względem zdecydowanie lepiej, a to za sprawą zamkniętych barków opony. Są one zamknięte teraz z dwóch stron i to sprawia, że opona jest zdecydowanie sztywniejsza w zakrętach i tym samym bardziej długowieczna. Jeśli chodzi o pozostałe technologie, dobrze już myślę wszystkim znana technologia skóry rekina, która ma za zadanie sprawić, że tutaj pomiędzy tych rowków woda będzie skuteczniej odprowadzana. To, co też ważne, są to opony deszczowe i tak o nich mówi Uniroyal i faktycznie one, jeśli chodzi o zachowanie na mokrej nawierzchni, nie mają sobie równych. Myślę, że o tych właściwościach jezdnych najlepiej wiedzą użytkownicy opon Uniroyal RainSport, ponieważ właśnie w tych warunkach deszczowych, potężnych nawałnic ta opona udowadnia, że są to faktycznie opony deszczowe. Zważyliśmy właśnie Rainsporta pięć w rozmiarze dwieście trzydzieści pięć trzydzieści pięć dziewiętnaście i waga tej opony to dziewięć i sześć dziesiątych kilograma, więc jest ona naprawdę lekka. Jeśli chodzi o wysokość bieżnika, to jak przystało na opony deszczowe, musi być ona naprawdę mm, spora. I powiem Wam, że jest to taka wartość zarezerwowana już dla niektórych opon zimowych, osiem i trzy dziesiąte milimetra.
Mieszanka jest naprawdę elastyczna. Zwróćcie uwagę, jak pracują klocki bieżnika i w tym przypadku jest to sześćdziesiąt pięć w skali Shora. Jak to się mówi, na dobre trzeba chwilę poczekać i tak też jest w tym przypadku. Ostatnią oponą naszego dzisiejszego zestawienia jest Hankook Ventus S jeden Evo trzeciej generacji. Opona, którą myślę wszyscy doskonale znają z tego względu, że ma ona bardzo dobry stosunek ceny do jakości. W tym rozmiarze przychodzi nam za nią zapłacić około pięćset pięćdziesiąt złotych, więc jest to naprawdę, e, świetna, mm, propozycja, e, cenowo. E, jeśli chodzi o tą oponę, klasyczny, asymetryczny bieżnik. Jeśli chodzi o parametry jezdne, to myślę, że najlepszą, e, argumentacją za wyborem opony Hankook w tym rozmiarze są opinie użytkowników, e, tych opon. To, co się rzuca na pierwszy rzut oka, e, w samym bieżniku, to zwróćcie, e, uwagę tutaj na, mm, te samoblokujące się klocki, mm, tej centralnej części bieżnika. Widzimy, że w tym miejscu producent, e, w dalszym ciągu walczył o odprowadzenie wody, ale w chwili, gdy działają na, e, oponę siły boczne, te klocki są w stanie się zblokować i tym samym zwiększyć sztywność, e, samej opony. E, Już o tym wielokrotnie mówiliśmy, e, pojawiały się opinie, że opony Hankook nie pokonują aż tak dużej, e, ilości kilometrów, że nie są tak długodystansowe. Mm, Tutaj, e, akurat w tym przypadku w trzeciej generacji, e, została zmieniona mieszanka. Mamy tutaj teraz krzemionki, które mają sprawić, że, e, na oponach Hankook jesteśmy w stanie pokonywać dużo więcej kilometrów, więc nie musimy się bać tutaj, że będzie to opona, która nie pokona tyle kilometrów, co opony od konkurencji. E, Jeśli chodzi o to odprowadzenie wody, to jeszcze zwraca na siebie tutaj uwagę zewnętrzna część, e, tej opony. Widzimy, że tutaj pomiędzy klockami, e, mamy również dosyć spore, e, rowki. To właśnie nimi też woda może migrować pomiędzy tymi rowkami obwodowymi, które również są szerokie. Zresztą zwróćcie uwagę, praktycznie cały palec jest w stanie tutaj zmieścić się pomiędzy tymi klockami. E, I to ma swoje odzwierciedlenie na etykiecie. Mamy tutaj A na mokrej nawierzchni, C jeśli chodzi o klasę paliwową i siedemdziesiąt dwa decybeli. Opony Hankook, tutaj też taka ciekawostka, możemy spotkać już nawet w Maybachu. I mówił nam o tym Robert, e, ze Stradale, e, który odbierał niedawno Maybacha, e, z salonu i zdziwił się, bo spotkał tam opony Hankook. I właśnie opony Hankook często są montowane na pierwszy montaż, e, i producenci wybierają opony, mm, właśnie tego koreańskiego producenta do swoich samochodów.
I na sam koniec tego odcinka mamy konkurs. Do wygrania jest tysiąc złotych do wykorzystania przy zakupie dowolnego kompletu opon w naszym sklepie. Wydaje mi się, że teraz, kiedy wymieniamy opony zimowe na letnie, takie środki się Wam przydadzą i pomogą kupić najlepszą oponę do Waszego samochodu. Wystarczy, że w komentarzu pod tym filmem napiszecie, jakie Wy opony wybralibyście do swojego samochodu i uzasadnicie tą odpowiedź. My najciekawszą nagrodzimy voucherem na kwotę tysiąc złotych. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. Na zamieszczenie odpowiedzi macie dwa tygodnie. Rozstrzygnięcie pojawi się na naszym kanale, także nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, by go nie przegapić, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach, także powodzenia i do zobaczenia. Może oceniajmy opony przez dźwięk.